I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam naklejki z Kopenhagi, które są warte uwagi. Skupimy się na razie na, na razie na droższych, ale zrobię też oczywiście wersję budżetową, w co inwestować przy małym budżecie. Także zapraszam was do oglądania i zapraszam was serdecznie na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie. I tutaj będziecie mieli kodzik i z moim kodem Kebus darmowe pięć dolarów przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty trzydzieści pięć procent. Także wbijajcie, niedługo może będzie jakiś giveaway, więc warto korzystać i wymienić swoje skiny, a link znajdziecie standardowo w opisie. My dzisiaj przechodzimy do samych naklejek z Kopenhagi i tutaj nie będę przedłużał, już się przygotowałem, także tutaj zdecydowanie na uwagę zasługuje Lynn Vision właśnie w wersji Gold. O dziwo też pojawi się, pojawi się właśnie Gold w tym zestawieniu, dlatego że jest go mało, jest to naklejka no adekwatnie droga powiedzmy na ten moment. To wszystko zależy od długości trwania promocji, ale jeżeli chodzi o tą naklejkę, no to tutaj zdecydowanie pod crafty. Wszystkie crafty typu Jaguar, Fire Serpent, e, tam Pantera, te, nie, nie pamiętam dokładnej nazwy tej Pantery, ale ten różowy skin z operacji, mam nadzieję, że wiecie, o którego mi chodzi. Em, no i co tam jeszcze? No Glock Łasica i tego typu sprawy. No akurat Glock Łasica to głupi przykład, bo myślę, że nikt nie będzie naklejał na tego, na tego typu skina, ale generalnie no, naklejka bardzo duży potencjał craftowy. Idąc dalej, no na uwagę na pewno będzie zasługiwało Koi w wersji Holo, Cloud nine w wersji Holo, no Team Spirit też bym zaliczy, zaliczył, jeżeli chodzi o Holo, bo to są naklejki, e, no zaraz będę omawiał po kolei. Koi, no to tutaj oczywiście chyba najdroższa naklejka Holo, jeżeli się nie mylę. Em, mówię tutaj o drużynowych, nie mówię o e, autografach, no bo autografy to tutaj już widać, że jest droższa, ale jeżeli chodzi o drużynowe, to chyba najdroższa, być może coś było w tych, no nie, nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że tak. E, no Cloud nine oczywiście to klasyczek, duży popyt, duża podaż, więc tutaj bez dwóch zdań. E, w Copenhagen Flames... Aha, bo to jest ze Sztokholmu. No dobra, nieważne, bo wpisałem Kopenhagę. Jak już wiecie, jest późno, pomyliło mi się. E, no, Cloud nine to jest to, o czym mówiłem. W zestawieniu oczywiście nie mogło zabraknąć Furii, która zaraz się tam wyświetli. E, Jeżeli chodzi o Furię, no to tutaj zdecydowanie. W porównaniu do poprzednich eventów, Furia totalnie inne odcienie holograficzne w porównaniu do poprzedników. Także no zdecydowanie, ta naklejka się po prostu wyróżnia na tle innych Furii i tutaj myślę, że, że to popchnie tą naklejkę. Jeżeli chodzi o inne naklejki, No to Team Spirit, tak jak mówiłem, też w wersji holo bym się nad tym zastanowił. Mouse, takie klasyki oczywiście też wliczam. No i jeżeli chodzi o glittery, to tutaj też bym poleciał troszkę w glittery, dlatego że zostały poprawione te naklejki brokatowe i wyglądają nieco ładniej, przystosowane są bardziej do C S A dwa i wszystko to fajnie bangla wygląda elegancko. Także Cloud nine oczywiście, Mouse, Koi, tego typu naklejki bym polecał gromadzić w swoich ekwipunkach i być może coś z tego będzie za x czasu. No, z grubsza to tyle. Omówimy sobie jeszcze w następnych odcinkach jakieś autografy na pewno. No wiadomo, jakiś Monzi, Zaju, to są, to są rzeczy, które się nie zmieniają co event i w to po prostu warto gdzieś tam mieć. No i co? To by było na tyle. Zrobimy też jeszcze wersję budżetową, bo dzisiaj przedstawiłem raczej droższe naklejki. Także bądźcie na bieżąco, jak macie jakieś pytania, pytajcie, trzymajcie się i yo!